Przez ostatni tydzień do Polski i Niemiec przybyło około 2000 żołnierzy z trzeciej pancernej grupy bojowej zwanej Żelazną Brygadą, stacjonującej na co dzień w Forcie Carson w Colorado. W czwartek rano Amerykanie przekroczyli granicę niemiecko-polską w Olszynie. To tutaj z pojazdu prowadzącego konwój zdjęto flagę niemiecką, by w jej miejscu umieścić biało-czerwoną. Tym samym miejsce niemieckiej żandarmerii zastąpiła polska policja wojskowa, która eskortowała konwój w dalszej drodze do Żagania, gdzie zaplanowano oficjalne powitanie. Cała infrastruktura przygotowana jest znakomicie.
Oh, certainly. The infrastructure here is great. Over the last few months, we've been working very closely with the Polish military.
Przez ostatnie kilka miesięcy byliśmy w ścisłej współpracy z Wojskiem Polskim. Zrobiliście dla nas kawał dobrej roboty.
They provide absolutely phenomenal support.
Podczas przemówień z obu stron padały zapewnienia, że obecność wojsk amerykańskich w Polsce poza wymiarem ćwiczeniowym ma na celu przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa w regionie.
That we're here again with our partners to train, to make our formation better, and then to continue to demonstrate our resolve, our commitment, our national commitment to security here as one part.
Jesteśmy tu, żeby ćwiczyć i ulepszać swoje możliwości bojowe, ale też by powstrzymywać wszelkie formy agresji. Jesteśmy bardzo zaangażowani w zapewnianie pokoju i stabilizacji w tym rejonie świata. Jako jedna drużyna wielu drużyn w ramach NATO czujemy się silni, by osiągnąć te cele.
We're one team of many teams here. But together, all as one, it is an incredibly strong alliance, fully committed to ensuring peace, stability, security here in this part of the world.
Przede wszystkim zwiększenie bezpieczeństwa, stała obecność, stałe zapewnienie, realizacja standardowych zadań sojuszu, ale przede wszystkim patrzmy na wymiar wojskowy. Ten wymiar wojskowy, on będzie tak naprawdę przekładał się w realizacji wspólnych zadań, wspólnych ćwiczeń, podejmowaniu wspólnych przedsięwzięć.
Ciężki sprzęt, w tym czołgi, wozy bojowe i haubice, do kraju trafiły głównie koleją. Większość żołnierzy przerzucana jest samolotami na lotniska we Wrocławiu i Poznaniu, skąd do Żagania dowożeni są autokarami. Dotychczas dotarło ich kilkuset. Na pierwsze 9 miesięcy tego roku zaplanowano wspólne manewry na poligonach całego kraju.
Najbliższe dni to rzeczywiście budowanie odpowiednich zdolności przez stronę amerykańską, przegrupowanie, faza planowania wspólnych ćwiczeń, no i wspólne ćwiczenia, to co będzie. Zajmuje to rzeczywiście kilka dni, do tej pory idzie to sprawnie.
O pierwsze wrażenia z pobytu w Polsce zapytaliśmy amerykańskich gości. Częstym tematem rozmów okazała się zimowa aura.
I'm from Florida originally, so the first time I saw snow, I was 26 years old.
Pochodzę z Florydy i śnieg po raz pierwszy w życiu zobaczyłem w wieku 26 lat, ale ostatnio stacjonowałem w Niemczech, a nasza brygada jest z Colorado, a w obu tych miejscach zimy są podobne do waszej, więc nie jest to dla mnie kłopot.
So, but it was in Germany, so Germany prepared me a little bit. But living in Colorado, that's kind of helped prepare us because it's snowy there too. It's maybe -5 degrees Celsius right now in Colorado.
Poza tym lubię śnieg.
So it's similar. It's not too bad. I like the snow.
Zrzeszająca wiele nacji armia amerykańska w swoje szeregi przyjmuje także Polaków. Jeden z nich trafił do Żagania.
Wygrałem zieloną kartę w 2006 roku i wyjechałem do Stanów.
I tam zdałem egzaminy do wojska i spędziłem 7 lat w Niemczech.
Co dla 26-tysięcznego Żagania oznacza przyjazd amerykańskich żołnierzy? Lokalne władze nie ukrywają, że dla miasta i jego okolic to zarówno prestiż, jak i ogromna szansa na rozwój.
Każdy może sobie wyobrazić, co się dzieje, kiedy do tej wielkości miasta przybywa około 1000 dorosłych osób, których 10% dochodu to jest około 2,5 tysiąca złotych netto i oni chcą spędzać wolny czas, oni mają weekendy, oni chcą chodzić do restauracji, chodzić na dyskoteki, dobrze zjeść.
Główne uroczystości związane z powitaniem armii amerykańskiej w Polsce odbędą się w Żaganiu już jutro. Wezmą w nich udział przedstawiciele władz państwowych, w tym premier Beata Szydło i minister obrony narodowej Antoni Macierewicz.